Cześć, witam was wszystkich serdecznie już w, w trzynastym odcinku naszego Drapiemy Zdrapki. Jak się podobała wczorajsza przegrana zdrapka wczorajsza? No nie było, ale jesteśmy na przegranym już z jednym odcinkiem, a tak nam fajnie szło już od jeden do, do jedenastu nam szło tych odcinków.
A może ten będzie wygrany?
No bo to jest też nowa zdrapka, wy ją widzicie później, my to szybciej ją kupiliśmy też, nie? Deluxe siedem to weszła zdrapka, yy, jest to nowa zdrapka. A tu mamy jeszcze kalendarzowe świąteczne, to nasze to standard pakiecik zdrapek. Zdrapki za trzydzieści złotych mamy, jak widzimy, jest taki standardzik, taki nasz pakiecik. Co nie możemy zrobić, to zrobimy. A teraz zapraszam was do pierwszej zdrapki, która będzie świąteczny kalendarz. I oto nasza trzynastka, sprawdzamy, co będzie w tej trzynastce.
trzynaście to pechowe.
No zawsze przenosi ta pecha trzynastka, nie? Ale co my to mamy?
Ciuchcia.
No ciuchcie będzie zimą jechał, ale to jaką, jakąś świąteczną ciuchcią, bo jeszcze tu u nas w Polsce nie było tak świątecznej ciuchci.
Nie, nie wiem.
No, ja też nie wiem, nie? Ale no, jak wiecie, to napiszcie w komentarzach, to będę wiedział szybciej od was wtedy, bo nie będę sprawdzał w, w internecie, nie? Wystarczy od widzów wiedzieć, jakie to jest, nie? Dobra, to co, lecimy do Deluxe siedem, zapraszam. Jak widzimy, mamy tą nową zdrapkę za dziesięć złotych, jest to zdrapka Deluxe siedem. I co? Będzie myślę, że...
Co my tu musimy zrobić? Zdrap całe pole gry, znajdź symbol siedem pod warstwą.
Myślę... A podnieść do góry, no bo nie widać.
Aha.
No.
Zdrap całe pole gry, znajdź symbol siedem czarną pod warstwą sierną i wygraj przepisem do niego kwotę. Znajdź symbol fioletowy siedem i przepisaną wygraną pomnóż razy dwa. Wygrane sumują się.
No to nie musisz czytać tych ten. A tu mamy jeszcze wygraj pięć, pięć, pięćset tysięcy złotych i dwadzieścia sześć, dwadzieścia szans na wygraną. No to, a, bo dwadzieścia okien jest, tak?
Gdzie dwadzieścia sześć stron?
Nie, tu jest dwadzieścia szans.
Aha, dwadzieścia.
No.
Tu.
A, a ile mamy tych okien jest? dwadzieścia, nie?
dwadzieścia. Dobra, patrzymy.
Dobra, to patrzymy ten okien yy, tego. I mamy cztery.
cztery.
Dobra, ja wam powiększę, widzowie. O.
Mamy cztery, mamy dwa.
dwa i teraz będzie jeden.
No, nie wiem, ale za to sześć jest.
sześć,
<laughs> No, nowa zdrapka leci, leci, także widzimy cztery, podwójnie cztery.
trzy, cztery,
Mhm. Mamy dziewięć.
dziewięć. Tu w tej zdrapce nam dziewięć nie jest potrzebne.
<laughs> No, ale widzicie.
jeden,
I jeden. To tak jak ty mówiłeś, jedynka to jest jedynka, nie? A trzy jest ponowna trzy.
trzy, dwa,
Dwójka.
osiem,
Osiem, osiem.
jeden.
Jeden.
No osiem minus jeden równa się siedem, nie? Ale tak to nie działa.
No właśnie, aby tak, aby tak było, że można <laughs> odjąć.
No masz tu jeszcze szóstkę.
Mamy sześć. No sześć jest też. Mamy cztery.
cztery,
Dobra, dalej, dalej. Widzicie tutaj ten. Osiem.
osiem,
Co mamy? Osiem.
osiem.
Znowu osiem.
No nic nie poradzę.
Osiem, osiem. <laughs> Dobra, lecimy z tymi szansami.
osiem, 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 osiem,
Tutaj u nas jest pięć.
pięć.
O, pięć po raz pierwszy. Bo pięć nie było.
No bo nie było pięć.
<laughs>
Był jeden, dwa, trzy, cztery.
No ja mówię, po raz pierwszy jest pięć.
Ale kogoś siódemki nie ma jeszcze. No i znowu pięć,
Po raz kolejny piątka, jeszcze trzy szanse. I co będzie za te trzy szanse?
dziewięć,
Dziewięć, jeden i zero.
jeden i trzy.
<laughs> Trzy. No, tak jak widzimy, kochani, ta zdrapka była przegrana, a myślę, że ten kalendarz yy, trzynastka będzie też przegrana. <laughs> Nic nie zrobił, trzynastka będzie też przegrana.
A gdzie jest symbole?
Tu będą symbole, bo to się teraz samo otwiera, nie?
Mam A,
A, A, I będzie po A. A co mamy po A?
B.
B. Musisz pokazać, pokazać do kamery, bo nie widać, już pojechałeś za wysoko.
Gdzie jest ten symbol? Zaraz znajdę. O, już mam. M K.
M K. No i jak widzimy, zresztą już możemy sprawdzić, już mamy przegrane. A jeszcze nie wspomniałem na wstępie tego odcinka w początku, że możecie wpadać na social media, macie dostępne w opisie, a ja zapraszam was do kalendarza świątecznego. Szybki odcinek, ale szybki za to jest mądrzejszy odcinek. Zapraszam.
Co mamy? Mamy trzynaście po raz drugi. Drapiemy.
<laughs>
Wpadnie coś czy nie?
No, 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 no. A teraz jak ktoś będzie obserwował was na Instagramie, to będziemy zrobili, kto obserwuje z pięciu osób, zrobimy, kto będzie nas obserwował. Także obserwujcie, bo możecie się pojawić na odcinku. Wasza obserwacja, zapraszam.
trzynaście, co mamy? Skarpetka.
A skarpetka nie podchodzi, musimy znaleźć gwiazdkę, żeby sprawdzić tą gwiazdkę. Dobra, to co, jutrzejsze będzie czternastka, a na jutrzejszy odcinek mamy, musimy zobaczyć, jakie zdrapki kupimy, żeby wam sprawdzić, żeby to było ten. Spadnijcie na social media, na Instagrama, odwiedźcie też, zafollowujcie Instagrama, żeby wiedzieć, że wasze i te wasze y, osoby, które polubili nas albo zaobserwowali na Instagramie, to będą się pojawiali na odcinku jako pięciu ostatnich obserwatorów na Instagrama. Dobra, i jeszcze jest strona granik kropka p l, jeszcze są nasze inne social media, Facebook, TikTok, Twitter i Snapchat o nazwie GraNik Ty. Zapraszam, dziękuję za uwagę, do zobaczenia. Jesteśmy już jutro po osiemnastej. Bye bye, Merry Christmas.
Merry Christmas!